Czy będzie z tego bramka? Gol! Przeciwny zespół jeszcze dobrze nie wszedł w mecz. A tu mamy 1-0. Ależ ma miejsca przed sobą na skrzydle. Chce to wykorzystać. Teraz musi! Akcja jeszcze trwa. Cóż, była tu szansa bramkowa. Była i się zmyła. Fabio Cannavaro odzyskuje teraz piłkę. Świetnie to zrobił. A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle. I tak, to będzie korner. Z rożnego w okolice jedenastki. Niestety, zepsute to rozegranie koncertową. No, dobra to była obrona. I ponownie stały fragment gry. I już nic z tego rożnego nie będzie. Theo Hernandez. Stuprocentowa okazja! Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Piłka poza boiskiem, rzut rożny. Didier Drogba! Świetnie teraz przewiduje, gdzie się ustawić. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Wspaniała teraz ta interwencja w obronie. Drogba? Kibicom na chwilę stanęły serca, ale ten strzał z przewrotki jednak w żaden sposób nie zagroził bramce.
Przebłysk nieszablonowych umiejętności. Szkoda, że niecelny, ale i tak chyba musimy pochwalić za decyzję.
Świetne wejście, piłka odebrana. No, prawie, prawie się udało, ale piłka opuszcza boisko, będzie out. Tomasz Rosicki. Atak przerwany, dobra interwencja w destrukcji. I teraz Makelele. Zola. Wysoki pressing i odbiór piłki, może być groźnie. A teraz Zola. Tracą piłkę teraz.
Garrincha. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonała reakcja.
Niewykorzystany stały fragment gry, piłkę wybijają rywale. Odzyskana piłka. Zobaczmy, co dalej. Paulo Futre. Drogba. Czy będzie z tego wyrównanie? Proszę bardzo, udana interwencja, broni to. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. I niebezpieczeństwo zażegnał Vidic. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. A jednak blokuje to. Wspaniale. Dobra obrona, widać, że ma pewny chwyt. A teraz świetny odbiór, może być groźnie. Sędzia stosuje korzyść, tylko czy to teraz wykorzystają? No i mamy rożnego po odbiciu piłki. Rzuca w okolice 11 metra. Nie ma gola, poprzeczka, piłka w grze. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę.
Szkoda, że to uderzenie nie wpadło w światło bramki. Byłaby spokojniejsza sytuacja. Wciąż pozostaje jedna bramka przewagi.
Gary Lineker. Ale podanie przejęte. Kibice miejscowej drużyny na pewno mogą być zadowoleni z wyniku. Końcówka pierwszej połowy i wciąż są na prowadzeniu.
Zdecydowanie, Tomku, nie możemy w tej chwili powiedzieć, że znamy już zwycięzcę tego spotkania. Tutaj naprawdę wiele może się jeszcze zdarzyć, bo rezultat 1-0 niczego prowadzącej ekipie nie gwarantuje. To z pewnością nie czas na rozluźnienie.
Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Teraz może być groźnie. Proszę Państwa, piłka w siatce, mamy remis. Robi się naprawdę emocjonujące spotkanie. Mecz ze swoją historią. Tak więc przed nami tylko jedna dodatkowa minuta. Szewczenko. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Nierozważne zagranie, strata. Zobaczmy, rozwija się ten atak, są już coraz bliżej bramki. I będzie wznowienie gry z rzutu wolnego, ale bez kartki. Drogba. Będzie szansa na objęcie prowadzenia. Rzut rożny. Brawa teraz za tę interwencję. Doskonałe wybicie Kompanego. Świetne, filtrujące podanie. Przyjął, zrobiło się niebezpiecznie. Aj, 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 sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Ale należy strzelać przy takich okazjach z głową, a tutaj uderzenie było zdecydowanie na siłę.
Theo Hernandez. Gianfranco Zola. Okazja może być groźnie. Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Jak to nie wpadło? Bramkarz naprawdę pokazał klasę.
Pierwszorzędna główka i aż dziw, że piłka nie zatrzepotała w siatce.
No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Dobrze poradził sobie w polu karnym. I teraz Drogba. No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko. Będzie out. No i strata. I przechwytuje teraz piłkę. Ostatnie pół godziny gry przed nami.
Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Urywa się kryciu. Summa summarum, rzut wolny. Był tu zamiar nieodgwizdania faulu i puszczenia gry na mocy korzyści, ale ostateczna decyzja jest inna. Uwaga, mocny strzał! Bardzo dobrze bramkarz, nie dał się zaskoczyć. Rodri. Niecelnie teraz podaje. Faul, ale mogą jeszcze pociągnąć tę akcję. Szansa, czy przełamie impas? No i zmarnowana, świetna szansa na gola. Co za pudło!
Z takiej odległości można było strzelać lżej, ale za to dobrze przymierzyć. Wielka szkoda, to powinna być bramka.
Ależ teraz piękne podanie górą, uwaga! I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Rosicki atakuje bokiem. Nie wyszło, strata. Dośrodkowuje w pole karne, ma komu zagrać. Ależ teraz zagranie w uliczkę. Uwaga, Drogba przy piłce. Theo Hernandez. Teraz Theo Hernandez. Samuel Eto'o podaje na dobieg. Ależ teraz popis w wykonaniu bramkarza. Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki.
No wreszcie jakaś okazja, z tego może być prowadzenie. Jakież teraz ożywienie wśród kibiców.
Głęboko w pole karne zagrywa. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. Znakomita blokada strzału. Cannavaro oddal. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie.
Bez problemu odbierają piłkę. Więcej okazji na przełamanie tego remisu mogą już nie dostać. Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Park. Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Są coraz wyżej z piłką. Jak to rozegrają? Obiecująco się to rozwijało, ale zabrakło mu boiska. Zacznie bramkarz.
W ostatnim kwadransie drużyna miejscowa całkowicie zdominowała grę. Czasu jednak zostało dość niewiele, ciągle mamy remis. Warto zatem byłoby wykorzystać którąś z sytuacji do końca i rozstrzygnąć spotkanie.
Piłka wyszła. Wznowienie z autu. Garrincha. Teraz Garrincha! Rewelacyjna interwencja! Teraz ratuje drużynę przed stratą gola w końcówce.
Tak, jakimś cudem wciąż mamy remis. Czy będzie to jakiś bodziec, żeby jeszcze szarpnąć w ostatnich minutach?
Uwaga! Nie może tego zmarnować! Ładny teraz pokaz akrobacji, ale piłka przelatuje obok bramki.
Odważna próba, ale ostatecznie liczy się tylko to, co ląduje w sieci.
Pewnie w obronie. Popatrzmy, zbliżamy się do końca. Wynik wciąż otwarty. Ale zablokowany ten strzał. Strzela Garrincha i dobrze teraz bramkarz. Pewnie. No, można było to rozwiązać lepiej. Didier Drogba. O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie. Do bramki niedaleko. Porę zażegnał niebezpieczeństwo obrońca. Dobra interwencja. A zatem sędzia decyduje, że nie będziemy czekać na